Także teraz postaram się Wam rozjaśnić, hello, dlaczego skoczyła mi waga z 67 kg na 71,5 kg w ciągu 2 tygodni. Teraz zacznijmy od tego, że zawsze, za każdym razem, kiedy mam dłuższą przerwę, kilka miesięcy czy rok czasu, moja waga zazwyczaj nigdy nie spada poniżej 67 kg, ponieważ jest to taki mój najniższy pułap, jaki jestem w stanie osiągnąć, jedząc jakąś tam podaż kaloryczną mniej więcej na poziomie 2000 kalorii. Myślę, że przez okres właśnie 9 miesięcy, 8 miesięcy jadłem coś w tym stylu. Co nie? I nagle co się dzieje, kiedy właśnie Polish Muscleman <laughs> wraca na siłownię i zaczyna jeść 3300 kalorii. Co nie? Bo ja zwiększyłem kaloryczność ogólnie z dnia na dzień. Tak? Tutaj jadłem 2000 kalorii i posiłki były niesystematyczne, jadłem sobie jak chciałem, głodny też nie byłem. Po prostu tego apetytu nie ma, kiedy się nie trenuje i nie ma tego łaknienia poprzez właśnie nieregularne jedzenie, co nie? Tutaj dzień pierwszy wracam na siłownię i już nie mam 3-4 posiłków na dzień, tylko mam 6-7 posiłków na dzień i mam 3300 kalorii. Całkowicie zmieniona podaż kaloryczna, węglowodany do góry o 3 razy, białko i w ogóle organizm wariuje. Tak, zrobiłem sobie kilka treningów na siłowni przez ten czas, 2 tygodnie, to zrobiłem raptem 7-8 treningów, co spowodowało aktywację pamięci mięśniowej, tak samo, nie? I tak to właśnie wyglądało. Kiedy nie ćwiczyłem, waga mi spadała. Tutaj dzień pierwszy, kiedy zaczynałem ćwiczyć już, nie? Zwiększona podaż kaloryczna, zwiększona ilość pitej wody z litra na 3-4 litry nawet na dzień. Organizm po prostu bardzo szybko zastosował adaptację do nowego odżywiania, nowe bodźce treningowe i tak dalej. Pamięć mięśniowa się uruchomiła i tutaj mamy z dnia pierwszego, jak wykres idzie do góry, czyli zachodzą bardzo szybkie zmiany w organizmie przez ten czas, właśnie do 2 tygodni. To jest waga teraz 71,5 kg, to jest drugi tydzień, już mija trzeci, ale to później, bo te filmy są trochę spóźnione, co nie?
To jest 14 dzień, tu waga skoczyła na ten pułap. I narysowałem ten wykres dlatego, że on już nie będzie tak szybko wzrastał do góry jak tutaj, ponieważ tu następuje bardzo drastyczna zmiana żywieniowa i następują bodźce treningowe, organizm bardzo agresywnie reaguje na te zmiany. Tutaj mamy dzień 14 i już ta skala jakby zaczyna się zmniejszać, spowalniać poprzez to, że właśnie nastąpiły zmiany w organizmie i już te zmiany nie będą zachodziły tak drastycznie w kolejnych dniach czy tygodniach. Także waga powinna się już ustabilizować na poziomie właśnie 72,5 kg i ona sobie będzie tak stopniowo wzrastać o te 0,4 czy pół kilograma tygodniowo przez najbliższe tygodnie, aż potem znowu spowolni się ten proces i będę musiał właśnie mocną kalorykę zwiększać, co nie? No. Także myślę, że wyjaśnię Wam, o co chodzi z tym skokiem wagi o 4,5 kg. To jest bardzo duży skok wagi, zważywszy tylko na 2 tygodnie, co nie? Ale mówię, to nie jest żadna magia, to po prostu zachodzą bardzo takie drastyczne zmiany w organizmie. I w sumie nie jest to jakoś zaawansowana technologia bodybuildingu. <laughs> Po prostu tutaj wszystko działa naturalnie, nie? To te zmiany nie będą zachodziły tak drastycznie cały czas, ale jak widzicie na zdjęciach, pokażę wam teraz zdjęcie. Na lewej stronie będzie zdjęcie, kiedy zaczynałem dzień pierwszy, a na drugiej stronie będzie dzień 14. Jaka jest różnica, co nie? Czyli zwiększona retencja wody w organizmie, węglowodany spowodowały, że spuchłem i tak dalej. Także jedziemy dalej z kolejnymi update'ami, co nie?